Hejo, robimy taski? Tak, dobrze. Ja idę zrobić pierwszego. Ja idę zrobić drugiego, ja trzeciego, ja czwartego, ja, ja piątego. A nie wiem, co ja mam robić.
Ja nie wiem.
Kim ty jest? Eee! O nie, impostor! Eee! Dum, bum, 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 bum. Widzowie, znalazłem ciało i to właśnie ten czerwony. To ty jesteś. Co? Ja nie jestem. To ty jesteś. Nie, ty. Nie, dobra, dobra, dobra. Zwalam na tego czerwonego. Co? Kto jeszcze na mnie zwala? Ja na tego. Ja na tego zwalam. Co? Co? Wszyscy na mnie? Co? Co? Ale nie, to nie ja! Nie!